Zrobienie tego slajdu zajmuje dużo czasu. Poukładanie literek zajmuje dużo czasu. A zrobienie czegoś, co wyobraża pewną ideę i pewien pomysł na to, jak chcemy postrzegać świat albo jak my go widzimy, i przekazanie tej idei komuś zazwyczaj zajmuje bardzo dużo czasu. A klasyczny wykład, taki jak przygotowuję na zajęcia, to jedna godzina wykładu to jest w okolicach 10-12 godzin zegarowych, żeby ten wykład jakoś wyglądał. A w przypadku wykładów popularno-naukowych albo takich wykładów leżących w okolicach tego, co mamy w głowie i chcemy przekazać, a chcemy przekazać tak, żeby nie brzmiało moralizatorsko, zawsze się pojawia kontekst, jak to zrobić, jakie treści pokazać z tyłu, żeby nie były to puste slogany, żeby się nie pokazywały hasła, cytaty z znanych lub mniej znanych osób, żeby to był obraz tego, co ja myślę, a tego, co może wam się przydać, tego, co jesteście w stanie pomyśleć sami o sobie i wyciągnąć sobie wnioski. I zawsze próbuję być daleki od moralizowania, w związku z czym usiadłem sobie i pomyślałem, jak powinna wyglądać ta prezentacja, która ma na celu na końcu, jak czytaliście opis, powiedzieć, dlaczego warto studiować. I trochę to zawsze odpowiedzi na takie pytanie brzmią jak slogany marketingowe, brzmią jak moralizowanie młodzieży pod tytułem ucz się, bo tam będziesz miał dużo kluczy, jak się czegoś nauczysz. W związku z czym należy sobie wyobrazić, co jest istotne i spróbować do tego podejść. I napisałem IT od kuchni. I to IT od kuchni w związku z tym, że miałem mało czasu na przygotowanie, jeszcze wczoraj stawialiśmy to stanowisko z motion capture, uruchamialiśmy, które stoi na korytarzu. Mało czasu na przygotowanie tej prezentacji. Stwierdziłem, że posłużę się taką techniką, która jest w tej chwili łatwo dostępna, czyli AI-em, i poproszę, żeby wygenerowało mi starą kuchnię. I to jest ta kuchnia, w której IT ja zacząłem pracować. Kuchnia, która jest z początków istnienia internetu. Ja zaczynałem swoją działalność jako administrator IT w czasach, kiedy Windows 95 wchodził, więc to było bardzo, bardzo dawno temu. A wpisałem jakieś hasło, wpisałem je szybko, zrobiłem z błędem i dostałem kuchnię. Nie do końca jestem przekonany, czy tak wyglądały kuchnie, może bardziej warsztaty, jakieś lub inne rzeczy, ale to jest pierwsza rzecz, którą się zdarzamy z rzeczami, w których się otaczamy. Dużo trudniej jest wytłumaczyć to, co chcemy osiągnąć, dużo trudniej jest wytłumaczyć to, w jaki sposób chcemy postępować, jeżeli mamy do dyspozycji stosunkowo mało słów i stosunkowo ograniczone narzędzia. Żeby zobaczyć, co się stanie trochę bardziej i wygenerować drugi slajd, kiedy to się generowało, wziąłem inny algorytm generowania AI i poprosiłem, żeby wygenerował mi taką nowoczesną kuchnię dla kontrastu, o której będę mógł powiedzieć, jak teraz wygląda informatyka, i dostałem coś takiego. A jak widzicie, jest to w proporcjach 16:9, czyli dłuższy bok ten na dole ma 16, krótszy ma 9. AI tak uważa, to nie jest przycięte zdjęcie. A tak dostałem. Ale to zdjęcie mi się spodobało z jednego bardzo fajnego powodu. Mianowicie, kiedy ja zaczynałem, to informatyka wyglądała tak. Każdy informatyk był od informatyki. Każdy informatyk znał się na wszystkim, co było w informatyce, robił w kuchni wszystko. Potrafił obsłużyć każde narzędzie. W tej chwili informatyka wygląda tak. I z lewej strony widzicie, nie wiem, zestaw lodówek z kuchenkami, coś, jakieś narzędzie, ale jest ich 6, 7. A z przodu mamy dwa piekarniki, obok mamy dwa jakieś dziwne urządzenia. Tak wygląda informatyka teraz. Tak wygląda zresztą nie tylko informatyka, tylko każdy zawód, czasami trudno nazwać zawodem, każde przedsięwzięcie, które się podejmujemy i próbujemy dotykać technologii. Ta technologia w tej chwili wygląda tak. A wygląda tak, że ludzie mają lodówki, zmywarki, do których mogą mówić w domu i z nimi nie rozmawiają, bo nie chcą. Albo z nimi rozmawiają, bo to lubią. I pojawiając się w danym miejscu, w danym czasie, możemy być skonfundowani tym, co się pojawia w technologii. Możemy być skonfundowani tym, w jaki sposób działać na tej technologii, w jaki sposób jej używać. Więc myśląc dalej, przygotowałem sobie 10 tematów slajdów, które chciałbym pokazać. No i czwarty temat mojego slajdu już wyglądał tak. Osiągnięto dzienny limit. Trafiłem na ścianę. Ten dzienny limit mógłby wyglądać też tak, że skończyłby mi się internet, że przestałby działać ten internet z jakiegoś powodu. Nie miałbym narzędzia, z którego chciałem skorzystać, żeby ułatwić sobie pracę. Więc co w takiej sytuacji? Co zrobić, jak działać, kiedy nie dysponujemy narzędziami, o których myśleliśmy, że je użyjemy? Jest takie znane powiedzenie, że jeżeli masz w ręku młotek, to każdy problem wygląda jak gwóźdź. To jest pewien rodzaj nawyku. Jeżeli dysponujemy pewnymi umiejętnościami, dysponujemy pewnymi nawykami, to staramy się te nawyki wykorzystywać do rozwiązywania problemu. Ale jeżeli tego nawyku nie możemy użyć do wykorzystania problemu, na przykład, nie wiem, z młotkiem utonie nam, nie możemy go użyć jako pływaka. Na cokolwiek byśmy nie robili, nie pomoże nam utrzymać się na wodzie. W związku z czym musimy wymyślić coś innego. Musimy się znaleźć w innym kontekście i działać w inny sposób. To jest sytuacja, która na rynku IT występuje od niedawna, kiedy nagle się wszystko zmieniło. Bo po pierwsze pojawiły się narzędzia, które powodują, że ludzie, którzy pracują na parterze i zaczynają swoją historię z IT, i dotyczy to nie tylko IT, dotyczy to również grafików, dotyczy to również ludzi z przemysłów kreatywnych, nagle nie do końca są potrzebni.
To pojawia się sytuacja, w której do tej pory część korporacji wynosiła to do rejonów, gdzie jest taniej. Nie zawsze się da taniej, nie zawsze bariera językowa na to pozwalała. Wszystkie problemy zniknęły. Mamy rozwiązanie, które AI, które mówi nagle, hej, ale to nie jesteś potrzebny. Twoja praca została zastąpiona przez AI. I pojawiła się nowa perspektywa funkcjonowania w środowisku, gdzie zniknął pierwszy stopień. Gdzie schody prowadzące gdzieś na szczyt kariery bycia specjalistą, seniorem nie zaczynają się od pierwszego stopnia juniora, stażysty, juniora, jakiegoś tam premida. Te stopnie zniknęły. Zastępuje jej AI, jakiś senior, który to obsługuje. No i czy to oznacza, że informatyka przestaje istnieć, tam nie będzie pracy? Nie, to oznacza tylko, że trzeba będzie dużo więcej czasu poświęcić, żeby wejść na ten stopień, który jest wyższy. Trzeba będzie wymyślić, jak nie poświęcając tego wielkiej ilości czasu, wejść na ten stopień, który jest wyższy. Żeby znaleźć rozwiązanie, które na to pozwala. No i te rozwiązania są, istnieją, bo jak spytałem mojego syna, który ma 10 lat, co by zrobił, gdyby miał bardzo wysokie stopnie, to by się spytał, czy nie ma dziś windy. Można użyć drabiny, można spróbować zbudować sobie ten stopień, można wykorzystać to, co ukradło nam ten stopień, do tego, co się będzie, do tego, co zamierzamy robić, do tego, co chcemy osiągnąć. Sytuacja przypomina wiele industrialnych i technologicznych zmian, które następowały przez ostatnie setki lat. Od momentu, kiedy weszła wynalazczość tak naprawdę istotna, od momentu, kiedy pojawiła się para i zaczęła napędzać, przyspieszać tą wynalazczość, następowała masa zmian, z których ludzie wnioskowali, że nie będzie czegoś, ponieważ coś zostało czymś zastąpione. I mówiliśmy, hej, nie będzie malarstwa, bo obrazy się maluje długo, nieefektywnie i odzwierciedlają rzeczywistości, a przecież można zrobić zdjęcie. Nie będzie fotografii analogowej, która powoli faktycznie zanika z różnych przyczyn, bo jest fotografia cyfrowa. Nie będzie fotografii cyfrowej, bo mamy AI. Ale nadal ludzie malują obrazy. Zmieniła się grupa malarzy obrazów. Mamy bardzo wysoką profesjonalizację. Bardzo trudno jest zostać profesjonalistą, ale mamy też ludzi, którzy osiągnęli sukces w tym zakresie na poziomie średnim i z powodzeniem sprzedają nadal obrazy. I nadal na te obrazy zapotrzebowanie istnieje. Takich rewolucji, które ludzie mówili, nie będzie czegoś, bo się coś pojawi. Miało nie być już samochodów spalinowych w 2025 roku. 20 lat temu o tym słyszałem. Pierwszą rzeczą, którą prognozowałem, że jak wejdzie AI, i to mówiłem gdzieś 15-17 lat temu, to że pierwszą będą wycięci prawnicy.
Bo tam jest po pierwsze bardzo duży korporacjonizm amerykański, który powoduje, że optymalizacja finansowa plus podejście do ludzi, jak jest w Stanach, plus bardzo skomplikowany system wymagający bardzo dużej ilości danych do przetworzenia, spowoduje, że zostaną wycięci ludzie. Nie zostali. Prawnicy wcale nie zostali wycięci, jest ich więcej. A dlaczego? Bo pomyśleli, jak obejść system. Bo zablokowali wprowadzenie AI jako niegodne zaufania. Informatycy zrobili inaczej. Powiedzieli, hej, hej, jak nie jesteś informatykiem, to tu masz AI i będzie ci łatwiej. Dlatego teraz informatycy patrzą na rynek trochę z przerażeniem, a trochę z nadzieją. Graficy mówią, hej, zabierasz mi moją własność intelektualną, bo przetworzyłeś ją AI. Ale już szukają rozwiązań, które pozwolą powiedzieć, to jest moje, super, że użyłeś w AI, to może mi zapłać tantiemy, tak jak do tej pory płacimy tantiemy muzykom i artystom za inne rzeczy. Musi nastąpić mała zmiana, po to, żeby można było funkcjonować ze spokojem dalej w troszeczkę inny sposób. Tu mamy kolejny obraz wygenerowany przez AI. To jest obraz, który mówi komunikacja. Szukałem haseł komunikacja. Poprosiłem w końcu jakąś AI, żeby mi to wygenerowała, czy znalazła. To jest komunikacja. Rozmawianie i komunikacja. Czy uważacie, że to jest komunikacja, co się dzieje na tym obrazku? Tu są dwie osoby, które stoją do siebie tyłem i każda mówi swoje i nie mówi do tej drugiej osoby. Kontekst tego, jak to rozumie AI, to niedoskonałości, narzędzie wyszukiwania to jest jedno. Ale ten obrazek przekazuje też to, o czym zawsze zapominamy, o czym rzadko się myśli, o czym rzadko się bierze pod uwagę, podejmując decyzję z tego, co będziemy robić dalej, tego, w jaki sposób będziemy funkcjonować. Decyzje zaczynające się od prostych, prostych decyzji, które dzisiaj rano podjąłem. Jest duszno i wilgotno i do tej marynarki pasuje koszula, która jest gruba i byłoby mi gorąco, więc założyłem koszulkę, która jest cienka i przepuszcza powietrze. To jest decyzja, którą trzeba podjąć i decyzja wynikająca z pewnego kontekstu, co będzie dalej. Czy będę godny zaufania występując tak, jak jestem na scenie? Czy będę mógł powiedzieć coś sensownego, nie będąc ubrany w garnitur, albo wręcz przeciwnie, czy jak będę mówił w garniturze, to czy będę wiarygodny jako osoba, która jest w końcu praktykiem i która siedzi w praktyce i uczy i wygląda na co dzień tak nawet bez marynarki, jak się wbije w garnitur, w tym może nie do końca się czuje. Więc co ma być na końcu? Ma być komunikacja. Na końcu ma być komunikacja moja z wami, czy siedzącymi tutaj, czy oglądającymi gdzieś to tam na fejsie, czy na innym YouTubie. Komunikacja jest zrozumienie tego, po co to mówię, albo po co w ogóle mówimy, po co w ogóle się komunikujemy i po co w ogóle działamy. I to jest Konkluzja prowadząca do tego, po co wybierać studia i dlaczego warto studiować. I to jest wiedza nie moja. Ja uczę, mówię, przychodzę na wykłady i potrafię mówić. Mieliśmy przed chwileczką wystąpienie Adama, który z głowy jest w stanie bardzo dużo mówić, ma bardzo dużą wiedzę i bardzo duże doświadczenie i tak wygląda większość wykładowców tutaj, ale my mówimy, rozmawiamy, staramy się wyciągać wiedzę, informacje, dyskutować o tym, co jest ważne dla tych osób, z którymi rozmawiamy. Natomiast też słuchamy. Ja słucham przez N-Studios, <laughs> przewija się bardzo dużo praktykantów, przez N-Studios przewija się bardzo dużo młodych ludzi i pracowników. O, mamy tu zresztą pracowników na sali. I słuchamy tych ludzi i oni mówią, że najważniejszą rzeczą, którą wnieśli ze studiów, najważniejszymi rzeczami, które wnieśli ze studiów z zakresu marketingu, z zakresu informatyki, z zakresu game developmentu, z zakresu grafiki, jest coś, co akurat ta szkoła, i to będzie jak w marketingu, ta szkoła dobrze gra. To są rzeczy realizowane zespołowo. To są rzeczy polegające, działania polegające na tym, że musicie pracować razem. I ta siła nie wynika z tego, że praca zespołowa jest jakaś taka super i nagle się dostaje super projekty. Ta praca zespołowa jest najtrudniejszą rzeczą, którą można spotkać na studiach. Praca zespołowa to jest coś, czego się trzeba nauczyć. Praca zespołowa to jest coś, co polega na mówieniu, słuchaniu, komunikowaniu się. I to są te umiejętności, które są cały czas na rynku potrzebne. To są te umiejętności, które budują, to są w ogóle kompetencje, tak to się ładnie nazywa, które budują wartość człowieka na rynku pracy w tej chwili, a nie kompetencje związane z tym, że nauczyliśmy się narzędzia, które 2 dni później przestaje być istotne, bo ktoś napisał coś innego, bo rozwiązało to AI, bo firma zbankrutowała i kod jest niedostępny i narzędzia nie ma. Narzędzia można się nauczyć, komunikacji z ludźmi nauczyć się nie da, trzeba sobie ją wypracować.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.